Ludzie zawsze gadają. Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Co mam dla ciebie zrobić?
Chcę jedną z broni, którą ma na składzie Fisk.
To się już nie powtórzy.
To jeden z handlarzy na targowisku, ale on nie chce mi jej sprzedać.
Dlaczego zawsze tak się dzieje?
To pewien szczególnie pięknie zdobiony miecz.
Nie mój problem. Lepiej się do tego nie mieszać.
Dam ci 100 bryłek rudy, za które kupisz dla mnie ten miecz. Tylko nie mów mu, że ja cię przysłałem.
To się chyba nigdy nie skończy. Głupota.
Dobrze, daj mi 100 bryłek, a ja się wszystkim zajmę.
Masz. Tylko nie marudź za długo.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty. Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Nie mogę zdobyć tego miecza. Zwracam ci twoją rudę.
Myślałem, że to się już skończyło dawno temu.
Ty idioto! Nie potrzebujemy tu takich jak ty!
Pewnie masz rację.
Zejdź mi z oczu!
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej. To się chyba nigdy nie skończy. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Nie mogę zdobyć tego miecza.
To się już nie powtórzy.
Zwracam ci twoją rudę.
Ale ja tu nie widzę żadnych 100 bryłek.
Co za...
Radzę ci, żeby szybko się znalazły, bo inaczej...
Myślałem, że się chyba nigdy nie skończy.